Że mam dla Was dzisiaj coś specjalnego. Jest to ten oto zestaw Hotel Butikowy Lego Modular. No i tylko spójrzcie, jak to niesamowicie wygląda. Ekspres do kawy, kurczę, jak to jest ładnie oddane, razem z tymi złotymi wstawkami tutaj w oknach. Piękne zdobienia, które się znajdują na wejściu od hotelu. Mamy wszystkie drzwi ładnie tutaj otwierane. Ta gra kolorów mi się podoba naprawdę. Tutaj mamy ten kolor, który był użyty na przykład przy Statule Wolności oraz ładny beżowy jako pierwsze piętro. Tutaj, co ciekawe, mamy zrobione takie zdobienie z kajdanek. Tutaj mamy galerię sztuki. No i to wygląda także świetnie. No i w środku mamy też sporo ciekawych rzeczy, bo mamy tutaj wannę, mamy łazienkę. Tutaj oczywiście wszystko, tak jak mówiłem, są drzwi otwierane. Mamy tutaj ładnie pokazany telewizor w takim bardzo starym stylu. Mamy tutaj łazienkę, która też jest fajnie oddana. Mamy klatkę schodową, na łóżku jest czekolada, no ale widać, że to jest apartament, więc dobrze, że tutaj jakiś prezent dostaliśmy. No kupując jednak takie całe piętro, bo to jest praktycznie całe piętro, no to fajnie, żeby jeszcze ten jakiś upominek był. Piękną podłogę tutaj wykafelkowaną, zdobioną, oczywiście jak to przystało na taki hotel z lat z dwudziestego wieku. Mamy obraz, który jest nawiązaniem do także chyba restauracji paryskiej. Tam na dachu mieszkał sobie właśnie taki gościu, który, czy tam pani, która malowała takie obrazy. Mamy tutaj księgę gości, klucze do tych wszystkich pokoi. Co prawda cztery klucze, mieszkania mamy trzy, więc coś jeszcze tutaj nam uciekło.